Trądzik to choroba skóry, która kojarzy się przede wszystkim z osobami młodymi i młodzieżą, jednak u coraz większej gamy osób dorosłych także występuje trądzik i zmiany skórne. Jeżeli jesteś jedną z tych osób, to zapraszam Cię do oglądania tego filmu. Jeżeli chodzi o zmiany trądzikowe, to szacuje się, że nawet 50% kobiet w wieku 20 do 29 lat ma problemy ze zmianami trądzikowymi i około 25% kobiet w wieku od 40 do 49 lat i w ogóle miliony osób na świecie dorosłych cierpią na właśnie trądzik i zmiany skórne. No i standardowo też trądzik jeszcze pewnie może być kojarzony z jakimś brakiem higieny, ale jeżeli chodzi o po prostu przyczyny powstawania trądziku, no to wiemy, że to jest wiele fizjologicznych mechanizmów, jak nadmierna produkcja sebum, tak jak też zmiany hormonalne i to u kobiet ma duże znaczenie, ale także pewnego rodzaju niedobory mogą wpływać na powstawanie trądziku. Tutaj też bakterie Propionis acnes są związane z rozwojem trądziku, ale to jest jedna z kwestii, która właśnie na te zmiany skórne wpływa. No i jeżeli chodzi o zmiany hormonalne, to przede wszystkim testosteron jest tym hormonem, który zwiększa produkcję sebum i który właśnie jest związany ze zmianami trądzikowymi. I tutaj dotyczy to zarówno kobiet, jak i mężczyzn. Jednak zaczynając od mężczyzn, no to wiadomo, że w wieku młodzieńczym występuje nagły wzrost hormonu tego testosteronu i ogólnie androgenów i stąd występuje zwiększona produkcja sebum i bardzo często właśnie problemy zmian trądzikowych. Ale ogólnie, jeżeli mamy nadmiar androgenów z różnych przyczyn, to te problemy mogą się zaostrzać. Wiadomo, osoby, które stosują egzogenny testosteron, też takie objawy często mają. A u kobiet, jeżeli chodzi o właśnie nadmiar testosteronu, to on najczęściej występuje w zespole policystycznych jajników. To jeden z kluczowych objawów czy czynników związanych z zespołem policystycznych jajników, ogólnie z insulinopornością u kobiet. Mamy wtedy nadmiar androgenów, w tym właśnie testosteronu, czasem DHT, i te czynniki hormonalne jak najbardziej przyczyniają się właśnie do rozwoju właśnie trądziku i zmian skórnych. Oprócz tego u kobiet do trądziku także różne zmiany hormonalne, nieregularne cykle miesiączkowe także przyczyniają się właśnie do powstawania trądziku, więc te hormony mają tutaj dosyć istotny wpływ. No i też jeżeli chodzi o leczenie u kobiet, no to terapia hormonalna może wpływać na to, że te zmiany trądzikowe czy stan skóry się poprawia, no ale to wiadomo, że też tutaj trzeba patrzeć na to, że są pewne korzyści i pewne skutki uboczne, które taka terapia hormonalna może powodować. Jeżeli chodzi o bardzo ciekawe i obiecujące terapie, które mogą zmniejszać występowanie trądziku, to są to terapie światłem, światłem niebieskim przede wszystkim, chociaż o świetle czerwonym taką fotobiomodulację też o tym się mówi, ale to szczególnie światło niebieskie jest tutaj skuteczne, gdzie właśnie bakterie Propionis acnes są mocno wrażliwe na światło niebieskie i terapia światłem niebieskim, mocnym światłem, na przykład takimi lampami do regulacji rytmu dobowego, zmniejsza zdecydowanie objawy właśnie trądzikowe i co ciekawe, te efekty są dosyć spektakularne, gdzie nawet 85% Pacjentów, którzy właśnie są poddawani takiej terapii światłem niebieskim, doświadcza co najmniej 50% zmniejszenia objawów właśnie trądzikowych i zmian skórnych, a nawet 1/5 doświadcza aż o 90% zmniejszone objawy, więc tutaj terapia światłem wydaje się naprawdę ciekawą, powiedzmy, że alternatywą, dodatkiem do standardowej terapii. No i taką terapię światłem, jeżeli używamy silnego niebieskiego światła, wiadomo, że zdecydowanie lepiej jest korzystać z niej rano. Tutaj w ogóle coraz więcej dermatologów i specjalistów poleca różnego rodzaju lampy na trądzik, na zmiany skórne, więc może być to ciekawa alternatywa czy ciekawy dodatek do terapii. Jeżeli chodzi o dietę, to przede wszystkim wykazano, że dieta standardowa zachodnia, oparta o tłuszcze nasycone, nadmiar kalorii, węglowodany proste, cukry, jest najbardziej sprzyjająca rozwojowi właśnie zmian trądzikowych. Być może jest to związane z nadmierną aktywacją mTOR. Tutaj do końca nie wiadomo, ale w każdym razie być może jest to związane też z IGF-1 i z innymi czynnikami, ale w każdym razie dieta mocno przetworzona, bogata w tłuszcze trans, właśnie w kalorie, czy też w sód prawdopodobnie, to są czynniki, które mogą się przyczyniać do rozwoju właśnie zmian trądzikowych. No i dieta nieprzetworzona, najlepiej dieta śródziemnomorska i także mocno bogata w kwasy tłuszczowe omega-3, o których zaraz jeszcze wspomnę. To na pewno jest rzecz, która może pomóc w zmianach trądzikowych. Tutaj prawdopodobnie też polifenole, różnego rodzaju owoce, warzywa też będą czynnikami, które wspierają walkę właśnie ze zmianami trądzikowymi. Wiele rodzajów kosmetyków czy substancji, które nakładamy na twarz, makijażu, mogą wpływać na powstawanie zmian trądzikowych i na to należy zwracać uwagę, czy jakieś konkretne produkty, które stosujemy, nie nasilają tych zmian. Tak samo jak po prostu podrażnienia od rzeczy, które nosimy, gdzieś dotykają naszej twarzy, mogą wpływać na powstawanie zmian trądzikowych. Przykładowo, jeżeli ktoś uprawia jakiś sport, w którym należy nosić hełm czy kask, to też może wpływać na to, że gdzieś tutaj te zmiany w okolicach właśnie, gdzie te na przykład paski od tego kasku dotykają naszego ciała, naszej twarzy, mogą wpływać na powstawanie tych zmian. No i tutaj też różnego rodzaju fizyczne interakcje z tą skórą też nie zawsze są polecane, bo wiele osób może drapać, może używać jakichś dosyć mocno, powiedzmy, ingerujących w strukturę twarzy kosmetyków czy terapii, które mogą roznosić w ogóle te bakterie, mogą powodować, że jeszcze ten trądzik się nasila, więc to nie do końca, nie zawsze jest kwestią polecaną, to oczywiście znowu kwestia indywidualna, ale dwa razy dzienne mycie twarzy lekkimi, niedrażniącymi kosmetykami jest jak najbardziej wskazane, no ale tutaj też trzeba było te kosmetyki dobrać na tyle, żeby one po prostu tych zmian nie nasilały, bo to może mieć naprawdę duże znaczenie. Też jeżeli nadmiernie wysuszamy tę skórę, to też nie jest najlepsze, więc dobranie dobrych kosmetyków może być tutaj kluczowe. No i jeżeli chodzi o suplementację, to omega-3 jest tym czynnikiem, który może zmniejszać występowanie zmian trądzikowych i z jednej strony mamy to oparte o badania nad dietą śródziemnomorską, gdzie właśnie jest więcej kwasów tłuszczowych omega-3. Mamy także badania nad suplementami z omega-3. Tutaj wydaje się, że EPA jest tym najważniejszym czynnikiem działającym przeciwzapalnie, który wpływa na zdrowie skóry. Tutaj większe trochę dawki, bo aż 930 mg kwasu tłuszczowego EPA dziennie zmniejszały w niewielkim stopniu, ale zmniejszały zmiany trądzikowe i w drugim badaniu też 1000 mg EPA, czyli naprawdę no, to są spore dawki, jeżeli sobie przeliczymy na zawartość tego w kwasach tłuszczowych w suplementach z kwasami tłuszczowymi omega-3, także zmniejszały ilość zmian trądzikowych, więc dodatek kwasów tłuszczowych omega-3 może być tutaj pomocny.
Zwłaszcza pod tym względem, że to są bardzo bezpieczne suplementy o szerokim działaniu, ale należy zwracać uwagę na większą dawkę. No i kolejny suplement, kolejny niedobór, który może być związany ze zmianami trądzikowymi, to jest oczywiście cynk, bardzo często stosowany w problemach skórnych. No i jeżeli chodzi o działanie cynku, to działa on antyoksydacyjnie, przeciwzapalnie, działa przeciwbakteryjnie typowo na Propionis acnes, więc i też może modulować układ odpornościowy i w ogóle wykazano, że osoby ze zmianami trądzikowymi mają znacznie obniżone stężenie cynku we krwi, więc to jest jakby kolejny wskaźnik, który na to wskazuje, że ten cynk warto dodawać czy też uzupełniać. I w ogóle cynk wielokrotnie też był badany ze standardowym leczeniem trądziku, na przykład z antybiotykami czy innymi lekami i wykazano, że wykazuje on dosyć sporą synergię. Oczywiście dodawanie cynku do jakiejkolwiek terapii należy przedyskutować ze specjalistą. I cynk sam w sobie w wielu badaniach też wykazano, że zdecydowanie nawet o 70-80% zmniejsza występowanie zmian trądzikowych, różnego rodzaju właśnie krost i tak dalej. I jeżeli chodzi o dawki, które były stosowane, to ten cynk był stosowany w dawkach od powiedzmy 30, od 15 w sumie do 50 mg. Tutaj też jeżeli chodzi o cynk, to dawkę też warto naprawdę dobrać do siebie, bo cynk z jednej strony wiadomo, że te niedobory mogą występować, ale cynk też jest antagonistą miedzi, a ogólnie nadmiar cynku też jest bardzo szkodliwy, nawet jeżeli chodzi o układ nerwowy czy nasze zdrowie. Czas stosowania i dawka powinna być dobrana indywidualnie. Tutaj w badaniach były badania, gdzie stosowano ten cynk przez miesiąc, przez 2 miesiące lub nawet przez 12 tygodni, ale raczej też jeżeli chodzi o cynk, raczej nie poleca się, żeby stosować go dłużej niż 3 miesiące, szczególnie w większych dawkach. W większych dawkach to raczej w ogóle miesiąc jest jakąś taką maksymalną długością stosowania takiej terapii, ale na to należy zwrócić uwagę, że cynk też w nadmiarze jest szkodliwy. No i cynk w różnego rodzaju preparatach stosuje się także miejscowo na zmiany skórne i tutaj też on jak najbardziej może być pomocny, wiadomo, to już różnego rodzaju preparaty. Kolejnym suplementem, który może zmniejszać objawy trądzikowe, to laktoferyna. Laktoferyna, która ma działanie przeciwbakteryjne, która jest często stosowana dla poprawy statusu żelaza w naszym ciele. I laktoferyna w dwóch badaniach w dawce 200 mg znacząco, aż u 80% badanych zmniejszyła zmiany trądzikowe i wydaje się, że jest bardzo wskazanym takim czynnikiem, który tutaj też może zmniejszyć te objawy trądzikowe i co ciekawe, zdecydowanie zmniejszała też produkcję sebum, bo nawet o 30%, więc laktoferyna może być też ciekawym dodatkiem do terapii przeciwtrądzikowej. Ciekawe informacje dotyczą także witamin z grupy B, które mogą zmniejszać występowanie trądziku. Niacynamid to jest jedna z form witaminy B3. Może zmniejszać właśnie objawy trądziku, ale tutaj przede wszystkim ona była stosowana miejscowo, ale co ciekawe, dosyć często obserwuje się, że po suplementacji witaminy B12 nasilają się zmiany trądzikowe, więc na to warto zwrócić uwagę, jaka forma, jaka dawka, jeżeli suplementujemy, czy ona nie nasila u nas zmian. Co ciekawe, też witaminę B5, czyli kwas pantotenowy, też często, w szczególności w połączeniu z acetylowaną L-karnityną, stosuje się na zmiany trądzikowe, jednak nie jest to jakoś mocno przebadane połączenie, ale jeżeli chodzi ogólnie o witamin z grupy B, no to jakby nie mamy jednoznacznego wpływu, że B-kompleks Będzie zmniejszał te zmiany, a co ciekawe, no właśnie niektóre z witamin być może te zmiany będą nasilać. No i jeszcze jeżeli chodzi o witaminy, no to mamy witaminę A oczywiście. Izotreonina jest lekiem stosowanym, wiadomo, na zmiany trądzikowe i jest powiedzmy, że pochodną metabolitem witaminy A. O oczywiście działaniu takim silnym antytrądzikowym, wysuszającym to sebum, ale też o pewnych skutkach ubocznych, o których też wiadomo, jak ktoś stosuje, to pewnie wie, jakie te skutki uboczne są. Ale jeżeli chodzi o samą witaminę A i tutaj konkretnie raczej mamy na myśli retinol, a nie karoteny czy beta-karoten jako prekursory, to jeżeli chodzi o wpływ na trądzik, to te badania są mieszane, nie ma jednoznacznego wpływu tego, że witamina A zmniejsza właśnie powstawanie zmian trądzikowych. No i też trzeba zaznaczyć to, że witamina A w nadmiarze oczywiście jest bardzo toksyczna, szczególnie dla naszej wątroby, też jest teratogenna, więc wiadomo, w ciąży to kompletnie nie wolno takich rzeczy jak witamina A stosować, ale jeżeli ktoś by decydował się na, znaczy no tutaj suplementacja witaminą A po prostu powinna być mocno rozważona, bo jest to witamina rozpuszczalna w wodzie, ona może się gromadzić po prostu w organizmie, jeżeli stosujemy ją w większych dawkach, no i tak jak widać nie ma takich jednoznacznych badań na to, że wpływa ona na takie zmiany. I ciekawe jest także zastosowanie witaminy E, która jest antyoksydantem, tutaj raczej mówimy o alfa-tokoferolu, gdzie stosowanie właśnie na przykład izotreoniny zmniejsza poziom witaminy A i zwiększa zapotrzebowanie na antyoksydanty i ta witamina E może być pomocna. Oczywiście znowu łączenie jakichkolwiek witamin z standardowym leczeniem warto przedyskutować z lekarzem, ale wydaje się, że właśnie witamina E jest tutaj pomocna. Dodatkowo na przykład stosowanie aloesu, ale też szczególnie miejscowo, czy też olejków z drzewa herbacianego może być tutaj pomocne, ale to już takie typowo dodatkowe terapie, które ewentualnie można rozważyć. A teraz wybierz kolejny film, kliknij tutaj i oglądaj dalej. Ja się już z Tobą żegnam. Do zobaczenia.